Cześć kochani, witam w kolejnym odcinku. No i dzisiaj zdrapki, dwie zdrapki świąteczne, jedna za piątkę, jedna za trójkę. Ponadto mam jeszcze bingo za 4 euro, tak więc kochani, trzymajcie mocno kciuki, żeby wpadło coś fajnego. No i zapraszam Was do oglądania. Zaczynamy. Szukamy trzech takich samych symboli, czy tam dwóch, ale i tak tutaj nigdy nie ma nawet dwóch takich samych, zawsze są inne. A tutaj szukamy czwórki, dwudziestki, dwójki. Niestety nie ma. Także pierwsza jest przegrana. Przejdziemy sobie teraz do naszej zdrapki bingo. No i drapiemy już tutaj sobie trochę zaczęłam, żeby było po prostu szybciej. No i tak, szukamy 54, dalej 25 i 68. No a tutaj się robi ciekawie, piątki tylko brakuje. Dalej 68, 27, 82, 36 i 23. Jest 36, 23. Mamy 11 i 38, tu mamy 11. Tutaj w jednym rzędzie. Mam nadzieję, że dobrze widzicie, bo tak w sumie nie patrzę, czy widać, czy nie, ale chyba widać. 38, teraz mamy dwójkę i siódemkę. Dobra, 2, 7 i to na tyle. 46, 78. No ciekawe, czy coś wpadnie. 2, 1, 0, 3.
63 i 52. No już prawie mamy. Prawie. Tutaj też prawie. I ostatnia, a w zasadzie pierwsza. Jak myślicie? 26. No i szybki rzut okiem. Tutaj nie ma. Tutaj też nie ma. Tutaj też nie ma. Wszędzie nam czegoś zabrakło. Czyli standardowo szukamy trzech takich samych symboli. No ale nie ma. Także bingo dzisiaj zawiodło niestety. No szkoda. No ale co zrobić? Przejdziemy sobie do ostatniej. Za piątkę. No i sprawdzimy, co tutaj w tej zdrapce się kryje. Tutaj szukamy kwoty. Mamy bałwana. Tu mamy wygrywające symbole. Kominek, dzwonek, obrączka i łyżwa. No i szukamy. Pierwszy rządek niestety pusty.
No drugi niestety też jest pusty. Także cała nasza nadzieja w ostatniej grze, a tutaj szukamy... No tutaj już nie ma symboli. Jeszcze tak się upewniam. Dwa razy tej samej kwoty. No, ale niestety. Także niestety. No, dzisiaj zdrapeczki zawiodły, ale mam nadzieję, że fajnie Wam się oglądało. Jeśli tak, to zostawcie oczywiście łapki, zostawcie komentarze. Jeśli jeszcze nie subskrybujecie, to Was również do tego namawiam, żebyście nie przegapili kolejnych odcinków ze zdrapkami irlandzkimi, ze zdrapkami świątecznymi. A na dzisiaj żegnam się z Wami. Życzę Wam miłego wieczorku oraz wysokiej wygranych w Waszych zdrapkach. Trzymajcie się ciepło, no i do następnego. Pa, pa!